Dzień dobry, witam wszystkich, nazywam się Wojnar Mateusz. Dzisiaj mamy tutaj takie urządzenie jak y, y, kamado, jest to Big Green Egg. Y, będziemy dzisiaj na nim piec y, pizzę. Mamy tutaj ciasto do pizzy, które nam pięknie tutaj wyrosło. Sos wykonany według przepisu y, y, Big Green Egga. Y, mamy tutaj mozzarellę, oregano. Będzie to pizza margarita, czyli podstawowa pizza włoska. Do przygotowania pizzy potrzebne nam są następujące akcesoria. Możemy się tutaj zasugerować instrukcją, którą Big Green Egg przygotował specjalnie dla, dla swoich klientów. Jest tutaj instrukcja pokazana, jak należy dokładnie złożyć Big Green Egga pod daną potrawę. My dzisiaj przygotowujemy pizzę, więc zaczniemy sobie od konwektora. Jest tutaj konwektor, który należy dać odwrotną stroną do egga. Następnie na górę warto pamiętać, żeby położyć ruszt, który będzie nam tutaj regulował temperaturę. To jest ważne, pizza nie będzie leżała bezpośrednio na y, samej desce, tylko będzie miała takie powietrze, będzie wytwarzane pomiędzy tym. Tutaj mamy baking stone, to jest pizza, którą jeszcze później wysmarujemy delikatnie, y, opruszymy ją mąką i nałożymy na górę. Wtedy zamykamy naszego egga. Tutaj mamy na górze temperaturę. Możemy sobie obejrzeć. Ważne jest, żeby nasza temperatura, jeżeli będziemy chcieli przyrządzić pizzę, temperatura musi mieć dwieście pięćdziesiąt do trzystu stopni. Ciasto wcześniej wyrosło nam, rosło dwie godziny. Według naszego przepisu zrobiło się fajne, delikatne, więc będziemy mogli przygotować sobie tutaj na desce. O, zaraz rozwałkujemy. Zobaczymy, czy nasza temperatura się tutaj podnosi. Tak, temperatura tutaj idzie bardzo ładnie w górę. A my się weźmiemy za przygotowywanie pizzy. Ciasto sobie delikatnie rozwałkujemy. Robimy sobie bardzo taką okrągłą pizzę, trzydzieści centymetrów. Ważne, żeby ciasto było cieniutkie. Już mamy rozgrzanego egga do temperatury tutaj dwieście pięćdziesiąt stopni, gdzie zrobimy sobie od pięciu do ośmiu minut bardzo fajną pizzę i to łatwym sposobem na ogrodzie. Sos do pizzy ze świeżych pomidorów zrobiony sosik. O, zaraz go rozsmarujemy. Pięknie, po całości. Położymy porozrywaną mozzarellę.
Na górę. O. Ładnie ją rozprowadzimy po całości. I na sam koniec delikatnie posypiemy oregano. Naszą gotową pizzę możemy już sobie nałożyć tutaj na specjalną łopatę, którą mamy przystosowaną do wkładania do ega. Temperaturę mamy idealną, więc możemy naszą pizzę sobie nałożyć. O, pięknie. I wkładamy do naszego ega. Idealnie. Przykrywamy i zostawiamy na pięć do ośmiu minut na pieczenie. Już możemy zobaczyć, nasza pizza jest gotowa. O, pięknie tutaj nam wyrosła. Zaraz ją sobie tutaj przełożymy na talerz. O, nasza piękna pizza.
Mniam.
Pięknie. Wrzucimy sobie na talerz. O. I delikatnie przydekorujemy tutaj listeczkami świeżej, pachnącej, zielonej bazylii. Życzę wszystkim smacznego.
Dziękujemy.